Witam Was serdecznie, jestem DiDi, a to jest ogłoszenie wyników ankiety, którą przeprowadzałem jakieś 2 dni temu. Wyniki tej ankiety rozkładają się następująco. Część z Was chce, żeby konkurs się odbył o godzinie 18. Część, druga połowa ogólnie chciałaby o 20 godzinie. Także ja tu mam dylemat. Nie wiem, kurczę, za bardzo, co zrobić, żeby <laughs> wszystkich zadowolić, no ale wszystkich zadowolić się nie da. To jest wiadomo oczywiście. No i pomyślałem, że tą godziną będzie godzina 20. Będzie godzina 20, także mam nadzieję, że te osoby, które głosowały na godzinę 18, dadzą jednak radę o 20 obejrzeć ten filmik i wziąć udział w tym konkursie, w którym, przypominam, do wygrania jest kluczyk na platformę Steam. To w ogóle jeszcze wam się wytłumaczę. Powiecie, kurczę, DiDi, co ty grasz? No gram Planet Zoo. Odcinek chyba jutro wrzucę, chociaż nie jestem pewien, ponieważ tu strasznie dużo czasu na tą grę trzeba poświęcić, a jestem strasznie drobiazgowy i praktycznie zajmuję się każdym aspektem tutaj. Jak widzicie, bawię się tutaj w układanie roślinek. Mam nadzieję, że efekt końcowy wam się spodoba. To nie jest wszystko jeszcze dokończone tutaj, także nie zwracacie na to uwagi. Ale nie jest filmik na temat odcinka z Planet Zoo, tylko na temat konkursu, także wracajmy do niego, ja już mówię wam, jak to będzie wyglądać. Co do tych osób, które głosowały na tą godzinę 18, to macie jeszcze szansę, nawet jeżeli nie będziecie w stanie oglądać tego odcinka o 20, to kto wie, czy w ogóle te osoby, które będą już oglądał o 20, czy od razu tak łatwo te zadanie wykonają, czy uda im się to zadanie wykonać. Także zapraszam was serdecznie jutro na 20. O 20 będzie, punktualnie o 20 będzie wrzucony filmik, w którym powiem dokładnie, o co w tym konkursie chodzi, co trzeba zrobić. I to tyle. Także do jutrzejszego odcinka. Trzymajcie się. Piona!